O, nagrywa. Mam takie pytanie, bo w czasie spotkania pani powiedziała, że, co mnie zdziwiło, powiem szczerze, że jest pani przeciwko elektronicznym wyborom.
Jestem. Jestem i proszę, jak spojrzy pan albo prześledzi pan dyskusję w Polsce, która się co raz pojawiała na temat e-wyborów, to ogromna, ale ogromna część ekspertów po prostu, czy to ekspertów związanych z cyberbezpieczeństwem, czy ekspertów związanych z procesami demokratycznymi, jest przeciwko.
Mhm. Mhm. Znaczy, ja rozumiem, że łatwo jest sfałszować z poziomu centralnego pewnie, nie?
To nawet nie, właśnie te ryzyka, które tam się gdzieś tam narzucają, że ktoś z polityków będzie mieszał przy e-wyborach,
Mhm. Sobie kliknie, tak, i zmieni wynik?
to są najmniejsze ryzyka. Większe ryzyka są ryzykami związanymi po pierwsze z nieszczelnością systemu, a przy systemie, który obsługuje no tak około 20 milionów użytkowników, mogą być takie nieszczelności.
Mhm.
Po drugie związane no po prostu tak naprawdę z konfliktem hybrydowym, w którym jesteśmy w jego centrum.
Mhm.
I wystarczy naprawdę podważenie jakiegoś choćby drobnego promila oddanych w ten sposób głosów, żeby podważyć cały proces wyborczy, całą taką podstawę.
Mhm. Mhm. Cały wynik ostateczny. Mhm.
Znaczy, nawet nie chodzi o wynik ostateczny, zaufanie do procesu wyborczego. Proszę zobaczyć, że my mamy oczywiście dużą polaryzację polityczną w Polsce, niskie zaufanie do polityków, niskie zaufanie do mediów, niskie zaufanie w ogóle do ekspertów, lekarzy, możemy wszystkich wymieniać, ale nie ma u nas niskiego zaufania do procesu wyborczego.
Mhm. Paradoksalnie. Paradoksalnie, bo chciałem pani dać przykład, bo znam parę takich przykładów, na przykład na poziomie lokalnym, jak to dzisiaj się odbywało w wersji papierowej.
Paradoksalnie, ale nie paradoksalnie.
Gmina Supraśl, tutaj takie niedalekie miasteczko, mały okręg wyborczy, że tam jest 100, powiedzmy, okręg na 100 głosów. Komisja kończy pracę, wykładają te karty na stół, liczą głosy, jakiś tam kandydat dostaje 110 głosów, drugi dostaje 100 głosów i komisja mówi tak, to wyjdziemy sobie na papierosa na przerwę i wrócimy i przeliczymy głosy jeszcze raz, dla pewności. Wracają, przeliczają jeszcze prawdziwy, prawdziwy.
Ale to jest prawdziwy przykład, czy opowiada pan, ale to jest przykład prawdziwy w jaki sposób prawdziwy, że ktoś to nagrał, ktoś to widział, była sprawa w sądzie i co?
Prawdziwy, że łatwo jest, tak, sprawa była w sądzie, tak.
Został podważony cały wynik tej komisji wyborczej.
Nie, już tłumaczę właśnie, o co chodzi. Tam chodziło o to, że po prostu prawdopodobnie ktoś został na sali i na 15-20 kartach dopisał długopisem drugi X.
Unieważnił.
Zmienił wynik wyborów.
No ale były spisane te karty, podliczone były te karty, był zrobiony protokół?
Tak, sprawa trafiła do sądu.
Był zrobiony protokół?
Okazało się, że sprawa w sądzie nie mogła się odbyć, bo po 3 miesiącach te karty zniszczono jako dowód w sądzie.
No ale o czym my mówimy?
Więc wersje papierowe też są łatwe do sfałszowania. O to mi chodzi, jak gdyby.
Mówimy o tym, że nie zostały zachowane normy i zasady, które zostały wypracowane.
Mhm.
No, powinien być protokół z pierwszego liczenia. Co z tym protokołem się stało?
Mhm. Mhm. Myślę, że nie, że oni sporządzali tylko tak jak każda komisja protokół dopiero jak już byli pewni i chcieli ustalić taki ostateczny wynik.
No. Dlaczego wszyscy wyszli, została jedna osoba?
Błąd oczywiście, ma pani rację.
No to są błędy ludzkie.
Tak.
One nie wynikają z tego, że ten proces wyborczy jest wadliwy, tylko z tego, że zasady, które są w tym procesie niezwykle ważne, zostały po prostu niedochowane.
Natomiast zmierzam do tego, że tak. Mhm.
Czyli systemowe zostały złamane tutaj zasady, tak?
Mhm.
Znaczy w jakiejś tam jednej komisji wyborczej.
To może zapytam inaczej.
I nie, przepraszam, bo chcę dokończyć.
Dobrze?
I proszę zobaczyć, w czasie ostatnich wyborów pojawiły się takie kontrowersje związane z tym, z procesem wyborczym, z przeliczaniem tych głosów wyborczych.
Oczywiście. Tak, faktycznie.
Byli eksperci, którzy wskazywali, że tam są duże ryzyka, ale jak przyszło co do czego i do sensownych przeliczeń, to się okazało, że to wszystko jest na granicy nawet nie błędu statystycznego, tylko takiego błędu po prostu promilowego.
Mhm. Mhm.
Więc mamy system, który działa, do którego jest zaufanie, który też wymusza, znaczy wymusza, no w pewnym sensie buduje w nas pewien taki poczucie obywatelskości, bo to, że to nie jest obowiązek wyborczy, tylko to jest prawo wyborcze, a są państwa, w których jest obowiązek wyborczy i jego nie realizuje.
Mhm. Tak, zgadza się. I wysoka frekwencja zatem.
Nie, niekoniecznie jest wysoka frekwencja, tylko po prostu jak się nie uczestniczy w wyborach, to się traci swoje prawo wyborcze.
Mhm. Albo karę finansową jakoś tam nawet państwo nakłada.
No, a te grzywny to tam są niezaliczane.
Jasne. No, dla niektórych to jest tak, być może w momencie.
Nie no, przykładem jest bodajże Belgia i Holandia, gdzie jest tak, i tam nie ma tych grzywn naliczanych, tylko ludzie po prostu tracą czynne, bierne prawo wyborcze, przestają głosować i jest wysoka frekwencja, dlatego że udział w wyborach biorą tylko ci, którzy chcą brać udział w wyborach.
Belgia chyba tak. Mhm. Mhm.
I są naprawdę wyjątkowe tylko przykłady na świecie, gdzie ta frekwencja wyborcza jest jakaś taka bardzo wysoka. Często to wynika raczej z autorytarnego systemu rządzenia niż demokratycznego.
No oczywiście, tak.
W Polsce była bardzo wysoka frekwencja.
To Białoruś, świetny przykład.
W Polsce była zawsze bardzo wysoka frekwencja w czasie komunizmu i co z tego?
Mhm.
Więc proszę zobaczyć, wypracowaliśmy sobie pewien poziom takiego obywatelskiego zaangażowania wyborczego.
Mhm. Nie było demokracji, oczywiście, tak.
Super, że on jest coraz większy. Miejmy nadzieję, że ten coraz większy udział tego zaangażowania nie opadnie wraz z pewnym zmęczeniem też społecznym. I to jest kwestia pracy nad tym, pracy polityków, pracy ekspertów, pracy organizacji pozarządowych, pracy mediów, całego otoczenia, żeby ten poziom zaangażowania nie opadał, tylko był dobrze przepracowywany i przekładany na tą aktywność polityczną Polaków, a dawanie aplikacji, czy dawanie jakiegoś rozwiązania zdalnego, które ma ułatwić, ale co ma ułatwić?
Mhm.
Że co? Że kliknie sobie lajka ktoś?
Zagłosuję. Znaczy, ja powiem szczerze, mi się w ogóle wydaje,
No i co? Ale komu to ułatwi?
w ogóle, że błąd jak gdyby tkwi w czymś, co paradoksalnie wszyscy mówią, że jest tajność wyborów. Bo gdyby każdy mógł sprawdzić,
Ale to nie jest wszyscy mówią, tylko jest tajność zgodnie z konstytucją.
tak, zgadza się. Natomiast gdyby była taka sytuacja, że każdy na przykład na ePUAP-ie może sobie sprawdzić, czy jego głos faktycznie jest tak zliczony, nie wiem, byłyby jakieś zestawienia, to nie można by tych wyborów sfałszować. Nie byłoby takiej sytuacji, możliwość pewnie zawsze, ale na przykład nie byłoby takiej sytuacji, że na przykład ktoś mówi, ja byłem w jakiejś komisji wyborczej i ja i na przykład mój znajomy oddaliśmy na kogoś głos, a w protokole jest, że ten kandydat dostał 0 głosów.
Można by było sfałszować.
Tak? No bo on by to miał na swoim ePUAP-ie, że tak zagłosował na przykład.
Cały czas zadaję pytanie, ile jest takich historii w Polsce?
Mhm.
Ile jest takich spraw, które trafiają do sądów, a ile to jest opowieści, za przeproszeniem, z Twittera?
Smuchu i paproci, tak?
Tak, no bo jeżeli naprawdę byłaby masowa skala, to by trafiało do sądów.
Mhm.
Trafiałoby do sądów Bo nawet jeżeli te sądy w Polsce powoli procesują, to procesują.
Mhm. Wolne sądy mamy takie.
To proszę też pamiętać to, że w przypadku tego Supraśla zostały zniszczone te karty wyborcze, to jest sprawa cały czas do pociągnięcia w sądach.
Mhm. Karty, czyli dowody, tak.
To jest do zrobienia.
Mhm.
Może trwać dłużej, może trwać krócej, ale jest do zrobienia.
Pewnie to nawet było widać, że na przykład ktoś to innym długopisem dopisywał ten drugie X, unieważniając ileś tych kart wyborczych, nie?
Po pierwsze, naprawdę tam doszło do błędów ludzkich.
Mhm.
No nie wolno zostawiać kart bez protokołu, z wychodzeniem, więc...
Zgadza się. Tak. Mhm. Znaczy w wersji elektronicznej ja pamiętam też kiedyś taki zabawny filmik oglądałem, jak w Stanach Zjednoczonych jest głosowanie za pomocą chyba takich tabletów, tablic, nie?
Ale to nie jest głosowanie zdalne, to jest głosowanie po prostu elektroniczne, tak.
Tak, elektroniczne. Tak, i tam było coś takiego, że ktoś.
I tam są cały czas skandale związane z tym, jak działają te maszyny. Cały czas, co wybory, jest skandal, że w którymś ze stanów, w którymś z hrabstw ktoś dostarczył maszyny, czy maszyny dobrze zliczają, czy nie są przekręcone.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
I proszę zobaczyć też, co się dzieje w Stanach od kilku dobrych kadencji wyborczych.
Mhm.
Ciągłe oskarżenia o ukradzone wybory, o oszustwa wyborcze, więc elektronizacja, czy to uzdalnianie, czy wprowadzenie maszyn tylko po to, żeby to znowuż po prostu elektronizować, nie uzdrawia demokracji.
Tak. Mhm. Mhm.
Nie uzdrawia procesów demokratycznych.
Mhm.
Lepsza kontrola nad komisjami, bardziej przejrzysty proces wyborczy, bardziej przejrzysty proces wyłaniania komisji wyborczych. Też kwestia na przykład konstrukcji czasami kart wyborczych, o czym się też przecież dyskutuje, jak one są przejrzyste, czy nie są przejrzyste, czy alfabetycznie, czy z jakimś innym podziałem.
Tak. Mhm. Mhm.
To jest ważniejsze niż cyfryzacja na siłę tak naprawdę. Mówię, zagrożenie hybrydówką, zagrożenie atakiem cyfrowym.
Mhm.
Jakieś takie sztuczne przekonywanie ludzi, że dzięki temu nagle wzrośnie strasznie frekwencja.
Bo każdy sobie w domu tam kliknie.
Nie ma na to dowodów, że wzrośnie frekwencja.
<laughs> Mhm.
Nie ma naprawdę na to dowodów, że wzrośnie frekwencja. Tak jak mówiłam, jedyne państwo, które na masową skalę wprowadziło e-wybory, czyli Estonia, państwo małe.
Mhm. Tak.
Naprawdę, no tak jakby sobie Warszawa wprowadziła wybory zdalne.
Mhm.
I to jest jedyny przykład, jaki możemy mieć w Polsce, czyli małe państwo, bardzo skoncentrowane zamieszkanie mieszkańców, bardzo wysoki procent też ucyfryzowienia i kompetencji cyfrowych.
Mhm. Tak, tak. Tam pamiętam, że Wi-Fi ma być wszędzie i każdy obywatel ma mieć prawo załatwić zdalnie każdą sprawę w urzędzie, tak?
Wi-Fi jest wszędzie też w Polsce, też taka jest prawda. To Wi-Fi to nie jest już problemem.
Mhm.
Raczej jest kwestią...
Znaczy paradoksalnie kiedyś się zdziwiłem, jak w Niemczech byłem, że nigdzie nie było tego Wi-Fi z kolei w drugą stronę.
Ale dobra, bo przeskakujemy w jakieś różne na temat.
Tak, z tematu na temat.
Więc ja mówię, Wi-Fi nie jest problemem.
Temat Estonii, tak.
Problemem jest raczej budowa dobrych usług cyfrowych, więc Estonia ma je pobudowane, od wielu lat buduje, ma też bardzo silnie skoncentrowaną walkę o cyberbezpieczeństwo od dużego ataku Rosji w 2007 roku, czy w 2009 i teraz coś ściemniłam.
Wyborów w Estonii. Mhm.
No ale był duży atak na całe państwo, rzeczywiście całe państwo zostało de facto sparaliżowane po cyfrowym ataku, cyberataku.
Mhm. No ale tamte wybory w takim razie działają, czy nie działają?
Działają, ale nie rośnie frekwencja, więc ci, co głosowali, i tak głosują.
Aha. Mhm.
I to nie jest tak, że nagle się masowo
Ja rozumiem, tak. Mhm. Mi się przypominają moje dyskusje z dyrektorem tutaj komunikacji miejskiej, jak ja przekonywałem, że w Estonii właśnie jest darmowa komunikacja miejska, on mnie przekonywał, ale proszę pana, nie wzrosła ilość pasażerów od tego.
uruchomiło całe społeczeństwo.
Bo ci, co jeżdżą samochodami, to i tak jeżdżą samochodami.
No jest darmowa komunikacja miejska.
Tak.
Jest darmowa, ale też nie we wszystkich miastach, w wybranych miastach, w których jest.
Mhm. W stolicy chyba tam było, tak.
Tak, jest dla mieszkańców, którzy płacą też podatki na miejscu.
Dla mieszkańców też zameldowanie. Tak, podatki. Tak jest, tak jest. Tak.
I to jest jakiś mechanizm, który też ileś miast na świecie przepracowuje, ale znowu uciekamy od głównego tematu.
Mhm. Mhm. Tych wyborów elektronicznych. Lepiej czy gorzej?
Jakie byłyby korzyści? Jaka byłaby korzyść Pana zdaniem?
Mhm.
Że co?
Powiem szczerze, ja to właśnie tylko tak widzę, że to co pani powiedziała, że to jest w konstytucji, ta tajność wyborów, ja jestem za jawnością, żeby było wiadomo, tak, żeby było wiadomo.
Czyli zmiana konstytucji, po to, żeby było jawne, ale wie pan, że jawne oznacza, że wiadomo, na kogo pan głosował.
Dokładnie tak. I ludzie wtedy ponoszą odpowiedzialność za swoje wybory.
A po co?
Jeżeli wybrali na przykład złego kandydata, to.
No i co? I pociągnie pan kogoś, swojego sąsiada na to, że zagłosował na kogoś, komu pan nie pasuje?
Mhm. Bo idąc, powiem szczerze, dalej, jeżeli już wszyscy by tak się w to głosowanie wciągnęli, to po co nam sam Sejm, parlament? Każdy może, Polacy mogą głosować nad każdą ustawą zdalnie. No bo przecież demokracja przedstawicielska parlamentarna była po to, że tak, że my pracujemy, a mamy swoich przedstawicieli, którzy za nas w pocie czoła.
Bezpośrednio. Mówimy o bezpośredniej demokracji. Ja powiem tak, naprawdę nie chciałabym się zajmować każdą ustawą, którą się zajmuje Sejm, bo się nie znam i nie chcę się tym zajmować i nie chcę się na tym znać i chyba nie widzę kompetencji w całym społeczeństwie, żeby się zajmowało każdym procesem legislacyjnym.
Tak. Mhm. Pewnie tak by było, tak jak pani mówi, że niekoniecznie każdy wszystkim, tak.
Przecież czy pan wie, co było na ostatnim Sejmie głosowane?
Mhm.
Proszę mi wymienić, jakie ustawy.
Nie, nie, faktycznie.
No a chce pan wprowadzenia demokracji bezpośredniej.
To znaczy, jeżeli bym wiedział, że jakaś ustawa dotyczy na przykład problemu, który mnie dotyka, to bym chętnie zagłosował.
I przeczytałby pan wszystkie uwagi od lobbystów, przeczytałby pan wszystkie komisje, które się na ten temat odbywały? I pracowałby pan jeszcze w tym czasie.
Może ja jestem skrzywionym przykładem, bo jestem dziennikarzem, więc się zawodowo tym interesuję, ale niektórymi tematami tak. Jak ustawa jakaś, tak.
Niektórymi, ale jakby się pan czymś nie zajmował, nie interesował i zajmowaliby się tym inni ludzie, którzy się tym pana zdaniem super znają albo się super nie znają, a proszę mi wierzyć, większość prawa, która jest uchwalana, mniej lub bardziej dotyczy nas wszystkich.
To pewnie tak, zupełnie bym je to nie głosował. Mhm. Mhm.
Nawet jak nam się wydaje, że coś nas nie dotyczy.
Ale wszyscy z kolei Szwajcarię chwalą, że tam można referendum i tak dalej, tak?
Tam nie ma demokracji bezpośredniej na każdym poziomie, są tylko referenda i w większości są to referenda lokalne, dotyczące konkretnych kantonów.
Zaangażowanie. Mhm. Mhm.
Coś tak jak, nie wiem, moglibyśmy to porównać nas do budżetów obywatelskich.
Znaczy pamiętam, że ogólnokrajowe, tak, tak akurat biorę.
Bierze pan udział w budżetach obywatelskich? No i co? No i super.
To znaczy ja jestem przeciwnikiem budżetu obywatelskiego akurat, bo się przekonałem.
No ale to jest bezpośrednia demokracja.
Tak, tylko że chodzi o to, że na przykład, nie wiem, na przykładzie Białegostoku, że przerzuca się na przykład pomysły szkół, które nie mają pieniędzy w budżecie takim normalnym, miejskim, przerzuca się do budżetu obywatelskiego i tam wiadomo, że nauczyciele rodziców zagonią i dzieci i te projekty wygrają, nie?
No ale jak będzie, myśli pan, że będzie inaczej w demokracji bezpośredniej, w której przerzucono by pomysły centralne na ludzi, zagoniano by ludzi, żeby głosowali na coś, co konkretnej grupie lobbingowej czy interesów pasuje.
Mhm. Większość, no tak. Mhm. Znaczy pamiętam na przykład z Szwajcarii chyba było takie referendum o tym dochodzie gwarantowanym podstawowym, kantonowe, tak?
Kantonowe były robione.
I co ciekawe, co mnie zdziwiło, że ci, co wzięli udział w głosowaniu, byli przeciwko.
Kantonowe, nie było całego. No i?
Nie wiem, no ciekawy przykład w sumie.
No ale no i.
Mhm.
No ale i znowu mamy przykład jednego państwa o specyficznej konstrukcji, również geograficznej, państwa, w którym prawa kobiet do głosowania przyznano w którym roku?
Tak. Mhm. Mhm. W Szwajcarii? Chyba później niż w Polsce, z tego co pamiętam, tak?
W 1973.
O Boże, to straszne jest.
Więc ja nie wiem, czy to jest zawsze przykład, do którego się trzeba odwoływać, bo to są wszystko bardzo lokalne, albo jaki jest system wyborczy w Szwajcarii, bo przecież Szwajcaria nie jest demokracją bezpośrednią, nie jest też demokracją pośrednią.
Zacofanie tak. Mhm. Jasne. Mhm.
Mają swój normalny system wyborczy, mają w ogóle bardzo skomplikowany system właśnie liczenia głosów wyborczych. On się, to jest, nie, no jest proporcjonalny, mieszany z większościowym i naprawdę jakby no, u nas go w Polsce wprowadzić też by był po prostu krzyk i płacz, jak bardzo to trudno jest zliczane.
Mhm. Mhm. Jakieś nieproporcjonalne, tak? Mhm. Mhm.
Dlaczego taki jest system?
Mhm.
Bo on został przepracowany przez ileś dekad doświadczeń. Nam się wydaje, w takim partii chłopskiego rozumu, że są bardzo proste rozwiązania na duże problemy demokracji.
Mhm.
Zmieńmy system proporcjonalny na większościowy i będzie super.
Mhm.
Tylko, bo w jakimś miejscu działa, bo w jakimś jednym państwie działa, albo w dwóch państwach działa. Nie bierzemy pod uwagę różnic socjologicznych, różnic geograficznych, różnic mentalnościowych, różnic też pewnego przyzwyczajenia. Owszem, my mamy w Polsce dosyć krótką demokrację, w sensie tę aktualną demokrację 30-letnią, ale jest to 30 lat doświadczeń.
Mhm.
Jakiegoś przepracowania błędów, porażek, korzyści, ryzyk, etc.
A czy coś tam się pozmieniało, to co pani mówiła na przykład o PSL-u, że ci wieczni koalicjanci. Ja się zawsze z Kukizem kłóciłem, że ten system większości, jednomandatowe okręgi wyborcze prowadzą do tego, co w Stanach czy w Anglii, że będziemy mieli tylko dwie duże partie. Że te całe małe partie, tak, tak, do duopolu, tak, do monopolu tak naprawdę, więc.
No do dwupartyjności prowadzi. Prowadzi do dwupartyjności. Tak. No u nas w pewnym sensie też jest prowadzenie do duopolu, chociaż to nie jest duopol dwupartyjny, tylko takich dwóch głównych sił, ale to wynika z pewnej polaryzacji też politycznej, która jest bardziej oparta na kwestiach społecznych, ekonomicznych niż na systemie wyborczym.
Mhm. Mhm.
No ale mówię, no jest złudzenie, jest takie straszne złudzenie i ono się ciągnie naprawdę od dekad.
Mhm. Łatwych rozwiązań. Mhm.
Jeszcze jak studiowałam, to bardzo dużo o tym dyskutowałam z profesorem Gebethnerem świętej pamięci, który był super ekspertem właśnie od systemów wyborczych, o złudzeniu, że wystarczy zmienić system wyborczy i się uzdrowi demokrację. I państwa systemem większościowym przechodziły na proporcjonalny, państwa z proporcjonalnym na większościowy, a jak były problemy korupcyjne albo jakieś takiego rozkładu demografii, tak były. No bo to nie załatwia problemów, które ma państwo i ma społeczeństwo.
Mhm.
I albo się przepracuje te problemy, jakiego by się potem systemu, czy zdalnego, czy niezdalnego, czy elektronicznego nie wprowadziło, to tak jak mówiłam, scyfryzowany burdel to jest po prostu cyfrowy burdel.
Mhm. Przypomniał mi się taki filmik właśnie ze Stanów Zjednoczonych, gdzie tam ktoś próbuje palcem tego X-a postawić, a ten X mu zaczyna tak po ekranie uciekać, on go tak goni, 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 goni.
Ale to znowu jest przykład z jakiegoś jednego miejsca, bo gdzieś coś zadziałało, gdzieś coś nie zadziałało. Ja mówię, bardzo bym uciekała od takich, jak to ładnie można powiedzieć,
Mhm.
Populistycznych, tak?
No, populistycznych, no takich raczej memoidalnych przykładów.
Mhm.
No.
Jasne. Mhm. No media takie są trochę. <laughs> Tak jest łatwiej.
Nie, nie, raczej takie są social media.
Powinniśmy dążyć do... Tak, to na pewno. To prawda.
Bardziej.
Wyświetlenia. <laughs> Dobra. Dzięki piękne.
Dzięki, dzięki.